Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, tramadolihydrochlor się kłania. Ostatnio ktoś na kanale zauważył, że wszyscy mówią tylko o roślinach, aranżacji i tego typu rzeczach, a nikt nie wspomina o rybach. No więc ja na początek chciałbym tak w skrócie pokazać i opowiedzieć Wam, jakie ja mam ryby w swoich zbiornikach. Jeśli będziecie chcieli cokolwiek więcej o tych rybach wiedzieć, wtedy będę ewentualnie nagrywał poszczególne odcinki właśnie z tymi rybami, które Was interesują, albo z rybami, które ja hoduję u siebie, mam od dłuższego czasu i cokolwiek o nich wiem. To akurat na co patrzycie, to jest 45-litrowy akwarium, które mam od 2 lat. W nim hoduję od 2 lat właściwie praktycznie. Niebiańskie danio perłowe, czyli Danio margaritatus, inaczej zwane również w Polsce rozborą, mikrorozborą Galaxy. Plus są tutaj trzy gupiki Endera, które już zostały tutaj wrzucone dla towarzystwa, żeby trochę ośmielić te ryby. Są dosyć płochliwe i kiedy tylko widzą jakiś ruch przed szybą, to najczęściej się chowają. No, to na tyle o tym zbiorniczku. Jeśli będziecie chcieli cokolwiek więcej o tych rybach wiedzieć i o ich zachowaniu, to dajcie znać. To jest mój drugi zbiornik, 208 litrów. Główną jego obsadą jest to około 40 neonów, w tym głównie neony czerwone i kilka neonów Inessa, które mi zostały z dawnej obsady. Jest tu również 6 kirysków spiżowych, dwie brzanki Titeja, 3 lorikarie red, 2 zbrojniki, jedna kosiarka i 5 czy 6 otosków przyujściowych. No i to wszystko. No i plus oczywiście masa krewetek, red sherry, babauli, kilka gatunków ślimaków. No i wszystko sobie żyje jakoś w miarę w symbiozie. Jeśli będziecie chcieli cokolwiek wiedzieć więcej o tych rybach, o ich zachowaniu, jak widzicie, neony dosyć fajnie wyglądają, kiedy pływają ławicą. One dosyć często tak się zachowują, jak są wystraszone.
lub polują, są głodne, albo przed lub po podawaniu pokarmu. Ale dobra, to tyle na dzisiaj. Nie będę Was więcej zanudzał. Jeśli będziecie chcieli wiedzieć cokolwiek więcej o jakimkolwiek gatunku ryb, czy o czymkolwiek, żebym poruszył w swoich filmach kolejnych, to dajcie znać. Trzymajcie się, cześć. Na zakończenie chciałem Wam tylko pokazać mniej więcej przynajmniej część z tych ryb z bliska, może mi się uda pokazać. To jest Loricaria Red. Siedzi sobie na heńku. Tutaj pod kamieniem ma norę jeden ze zbrojników. Na kamieniach się wylegują najczęściej kiryski. Tutaj w tych kokosach też mogę często zobaczyć loricarię jakąś albo zbrojnika. O, tutaj popatrzcie, są dwa otoski. No i oczywiście wszędzie dominujące neony. Tam z tyłu nie wiem, czy zobaczycie, pewnie nie zobaczycie, bo się schowała brzanka Titeja, czyli brzanka wysmukła. O, i widać jeszcze zbrojnika. Przynajmniej ja widzę, nie wiem, czy to będzie widać w kamerze. Brzanki Titeja najczęściej właśnie się chowają gdzieś. No, niestety mam tylko dwie. Część ryb, którą mam, została mi z starej obsady baniaka, kiedy zaczynałem. No, zaczynałem 2 lata temu. Start 45 po chyba 30, prawie 30 latach przerwy w akwarystyce. No i oczywiście taką wspaniałą obsadę poleciła mi pani w zoologu koło brzegu. Doradziła mi właśnie jednego zbrojnika, dwie brzanki Titeja, dwa samce, żeby było jeszcze ciekawiej. O, tutaj właśnie jest brzanka.
Ona trochę dziwnie pływa i ona tak pływa dziwnie już od pół roku. Nie wiem, co jej jest. Czy taka jest jej uroda, ale tak pływa. Od pół roku, naprawdę. Ostatnio z tą drugą brzanką się strasznie tutaj gryzły, awanturowały. Także musiałem rozganiać towarzystwo. No ale tak jak mówię, to są dwa samce. Pani w zoologu mi poradziła taką wspaniałą obsadę do mojej 45, tak jak już mówiłem, zbrojnik, dwie brzanki Titeja, kosiarka, jeden kirysek spiżowy, 6 neonów Inesa, dobrze nie czerwonych. Co tam jeszcze było? Kilka gupików i coś tam jeszcze, no po prostu obłęd. A ja oczywiście wierząc ślepo, że pani mi dobrze doradza, wziąłem sobie taką obsadę. No i później było o kombinacji, co z tą obsadą zrobić. A, tam tetry jeszcze były, tetry cesarskie, które oddałem dosyć szybko, bo były bardzo terytorialne, po prostu rozstawiałem wszystkie ryby po kątach. To tyle na dzisiaj. Tak jak już mówiłem, jak chcecie cokolwiek wiedzieć o moich rybach, o ich zachowaniu, o zwyczajach, jak się zachowują u mnie, mniej więcej wiem również jak to jest w naturze, jak to powinno wyglądać hodowla takich ryb, przynajmniej tak mi się wydaje, że wiem, bo troszeczkę przeczytałem na ten temat. Jeśli będziecie chcieli, żebym się podzielił z wami tą wiedzą, to dajcie znać.